Hello guys, zróbcie ze mną szybką, potrójną lemoniadę. Potrzebujemy cytrynę, nie mam pojęcia ile, potem w środku filmiku powiem. Miętę, i właśnie teraz idziemy po miętę. Wracamy. Okej, jestem. Mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery miętę. No i oczywiście potrzebujemy też wody. Mamy wodę i jeszcze kostki lodu, ale to dopiero potem przyniosę. Dobra, idę zobaczyć, czy się lód zrobił, bo najpierw chcę lód dać. Niestety jeszcze nie ma. Idziemy po jakimś czasie sprawdzić drugi raz, czy są już kostki.
2 hours later.
Omega, są, ale strasznie mało. O kurde, co to się stało? Dobra, jest strasznie mało, więc czekam na następne. Dobra, mam jedną, biorę jedną. I to wygląda jak taki kubek lodowy. Dobra. Zimna. You can ask for hours, I see for hours, I the hours, I beg over, speak to baby, I'm so in love with you. Now it's the time for us to say I can love you a little much more, baby. So you got my own safety. Dobra. Raz, dwa, trzy. Nareszcie. Dobra, wlewamy wodę. Okej, teraz cytrynka. Chyba najpierw pokroimy. Okej, dajemy po kawałeczku. I teraz wciskamy. I teraz jeszcze miętkę. Zakręcanko. No i gotowe. Dziękuję za oglądanie i to tyle. Bye!